Drodzy Ukraińcy, w imieniu Polskiego Instytutu w Kijowie witam Was w zależności. Niezależności. Polski Instytut był zastawiony w Ukrainie na początku jej niezależności w 1998 roku i od tego czasu ukraińską z na różnych etapach jej ustanowienia i rozwitku. Podczas pomarańczowej rewolucji, podczas Majdanu i teraz, kiedy trwa povno-masztabne Rosji w Ukrainę. povno wojna wina to, co my wszyscy i tak duże dobre znali i na co orientowali się, w ona podkreśliła rozumienia, że kultura, ce wodnoczas i cel, i zbroja. Rosja namagajecza przewłaśnie te sobie ukraińsku kulturu zniszczyć i, ale ukraińska kultura dostatnio mocna i samobudnia, szczebne staty mije nieju Росії, щоб відкинути всі атаки. Польський інститут у Києві докладає зусил, щоб підтримати українських митців і мисткінь, які продовжують творити через мистецтво, говорити про Україну на весь світ. Окрім цього, ми створюємо мости між польськими і українськими митцями, видавцями, дослідниками культурними менеджерами. Polski Instytut nakreśla potężne linie współpracy, partnerstwa i dialogu, prowadzące ich między toczkami dotyku naszych kultur. Usi my, Polacy i Ukraińcy, u weź świat, chcemy jak najszybszego przypenienia bojowych dій w Ukrainie i osiągnięcia sprawiedliwego, trwałego i myru, obowiązkowo obowiązkową składową якого jest terytorialna z Ukrainy. Polska z wami u waszej walobie, drogi Ukraińcy. Jeszcze raz witam was z Dniem Niezależności.